Jaka jest różnica pomiędzy liderem, mentorem a szefem? Różnic jest kilka. Lider, mentor powinien być Twoim wsparciem, powinien pokazywać przykładem, co trzeba zrobić, jak należy to zrobić, kiedy trzeba to zrobić. Powinien pokazać przykładem, jak wykonuje pracę, która ma doprowadzić do celu. A ty wystarczy, że będziesz się przyglądał, że będziesz robił to, co twój lider tobie pokazuje, że sam robi. I będziesz powielał te kroki, będziesz zadawał mnóstwo pytań, a czasami, gdy będziesz potrzebował poprowadzenia za rączkę, to też to dostaniesz. Tak powinna wyglądać praca lidera, mentora. Natomiast szef na etacie wskazuje palcem, pokazuje rób to, nie rób tego, zrób to tak, a sam niewiele robi. Tak często się zdarza. Więc my w naszym biznesie networkowym, w naszym biznesie sieciowym nie potrzebujemy szefów. Szef to na etacie. My podziękujemy. Nie po to robimy to, co robimy, żeby ktoś wskazywał nam palcem, co mamy robić. My potrzebujemy wsparcia, mentoringu, przykładu. I taki właśnie powinien być lider. I tego Tobie życzę, żebyś znalazł dla siebie takich właśnie ludzi.